Witam wszystkich ponownie na moim kanale. Ja jestem Diandra1, a my jesteśmy na serwerze brodaci.net. Tym razem chciałam Wam przedstawić nową serię filmików. No, mam nadzieję, że to będzie seria filmików. Filmików zatytułowanych Kopiemy na X-rayu. I w tych filmikach będę Wam pokazywać, w jaki sposób rozprawiam się z X-rayowcami. Naszą przygodę rozpoczniemy na serwerze 1.8. Także zapraszam wszystkich razem ze mną na serwer 1.8, gdzie będziemy szukać X-rayowców i będziemy się z nimi odpowiednio rozprawiać. Awęk i krewetka. Podwójne kopanie, no cóż, tak też można. Oj, krewetka nam się zawiesiła i nie kopie. Awęk. O, proszę, znaleźliśmy diaksiki. No ale spoko. Szedł prosto. Przypadek? No i co dalej? Brawo! Podpalił koleżankę. No i co dalej? O, zmieniamy poziom. Skopujemy się niżej. Tu mamy węgiel. Ale węgiel nas nie interesuje. Idziemy dalej. Kolejny węgiel przed nami. No i co dalej? I co dalej? Gdzie się będziemy kopać dalej?
No, tam gdzieś daleko widać diaksy. Ale może są gdzieś bliżej. No, panna krewetka nas dogania. O, tam mamy diaksiki w lawie. No. Tak widzimy, że ich nie widzimy. I przez przypadek nam się odkopał diaksik. Ale tu nas nęci i kusi. Oj, i tak przez przypadek odkopaliśmy kolejnego diaksika. Więc my naszej parze już podziękujemy. Pożegnamy się z panem Awengiem i z panną Krewetką. Jedno i drugie dostaje bana. Mamy kolejnego kopacza. Pan kapitan Janusz. Pytanie, czy kopiemy na X-rayu, czy nie? Za chwilę się tego pewnie dowiemy. Pośledźmy sobie chwilę pana Janusza. O, tam widzimy dalej jakieś diaksiki. Zobaczymy, czy do nich dojdziemy. Na razie zbieramy wszystko, co mamy po drodze. Kopiemy się niby prosto. O, i mamy diaksiki. No ale cóż, były prosto. Tak jak w poprzednim filmiku.
Było prosto. Zobaczmy, przed nami tam kolejne diaksiki. Zobaczymy, co z tamtymi pan kapitan Janusz zrobi. Ale się chłopak męczy, żeby to wykopać. Po co on to obkopuje? No pięknie, skopałeś wszystkie, to teraz idziesz prosto dalej. No idziemy, idziemy, kopiemy, kopiemy. I teraz tak, jedne mamy po prawej stronie, drugie po lewej. A jeszcze po drodze inne rzeczy zbieramy? Nie zbieramy. Nie chce się nam. No i zobaczmy teraz. Po lewej stronie jedna ruda diaksów. Zobaczymy, czy pan kapitan się na nie zdecyduje. Na razie zbieramy węgiel. To zostawiamy, idziemy dalej. Tam mamy więcej. Czyżby się kilofek skończył? Nie, mamy następny. Trochę żelaza. I skręcamy. Nie. Tak się troszkę kryjemy. No i pięknie wkopiemy się za chwilę w diaksiki.
Pan kapitan próbuje jakoś tak nieudolnie trochę ukryć to, że ma X-raya. O, niespodzianka, znalazłem diaksiki. I to tak całkiem przez przypadek, prawda? No dobra, no dajmy panu szansę, kapitanowi. Może to rzeczywiście było przez przypadek. Na razie nic nie widać. Żadnych diaksów na horyzoncie. Dalej idziemy prosto. Ale mamy kolejne diaksy. No i teraz chyba mi nie powiecie, że to było zupełnie przez przypadek znalezione diaksy. Dziękuję. I pan kapitan dostaje bana. Kolejny podejrzany. Kacpersk 678. Zobaczymy, co pan nam pokaże. Tak dziwnie zmieniamy poziom kopania. Tak sobie schodzimy w dół, w dół, w dół. Co tam na tym dole mamy?
Czy pan Kacpersk widzi więcej niż ja? O, ale ja tam widzę diaksiki po prawej stronie. Idziemy do tych diaksików. O, tam są na dole. Tam, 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 tam. No. I co? Skopiemy się do nich? Jak pójdziemy prosto, to nie zobaczymy. Trzeba zejść tak trochę na prawo. I w dół. I w dół. No nie mów, że ty nie masz X-raya. <laughs> Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Pięknie się wracamy. <laughs> To był piękny zakręt. O, ale dalej nie zahaczymy od jaksy. I co teraz? Patrzymy, rozglądamy się. I niby idziemy dalej prosto. A tam zostało tyle diaksików. No dobra, Kacpersk, wróć się. Po co tak daleko kopiesz? I co dalej? No pięknie się rozglądasz. Pięknie się rozglądasz. No i tym razem natrafisz na diaksiki. No brawo, niech żyje spryt.
I kolejna nieudolna próba ukrycia X-raya. I dziękuję. I dostajemy banika. Następny kopiący gracz. Wajra 383. Jak widzimy, kopała się prosto, bądź kopał, a potem nagle w boczek, w boczek, w boczek. I no po węgiel by się tak wkopywała. Tak z boczku? To pewnie grubsza sprawa. Poczekamy, zobaczymy. Panienka Wajra i tak nas doprowadzi do diaksów. Węgla już więcej nie potrzebujemy, ale za to po lewej stronie mamy diaksiki. Czy się w nie wkopiemy? Kolejne trudne pytanie. I zaczynamy skręcać. Skręcamy i schodzimy niżej, niżej. Tylko będziemy mieć mały problem, bo tam jest lawa. Uuu, mała kąpiel. Och, jak mi przykro. No niestety panienka Wajra dostanie bana. I papa, pożegnaliśmy panienkę Wajrę.